Siemaneczko mordeczki, witam was w kolejnym odcineczku z Palworldów. Tak, dzisiaj sobie skoczymy tutaj, bo już możemy. Mamy już ulepszoną troszeczkę naszą właśnie, jak to się nazywa, zbroję, tak? To powinniśmy, teoretycznie, powinienem tutaj móc latać. Tak. Okej. Ja myślę o to jajko. Halo. Nie, nie, nie. Musiał zejść. Musiał, po prostu ten pal mnie nie lubi. Ale dobra, mniejsza z tym. Yy, pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę, komentarz, no i subika. Co my tutaj będziemy mieć? Zwykłe. Oj, duże by się przydało, co nie? Duże na pewno by nam się przydało. Jakieś jajko. Dobra, wiemy, gdzie możemy tutaj tą naszą sól yy, zbierać. Wow, co to jest za stwór? Dobra, ale ja sobie tutaj zaznaczę. Ja chcę tutaj zaznaczyć e, marker i okej. Czyli możemy tutaj sobie zbierać tą sól. Nie wiem, czy zaatakować go, czy też nie, no bo tutaj są, jak widać, duże levele, a taki by nam się przydał. Nie mówiąc, że nie. No to by było dopiero, dopiero epic, epickie, ale ja bym chciał zobaczyć, co tam jest na górze w ogóle. Co tu jest w ogóle? O, tak powiem. W końcu możemy na takich terenach tutaj latać, więc dla mnie też jest spoko, bo im więcej wtedy możemy tych pali, co nie? Łapać. Tu widzę jakąś lawę, ale nie chcę do lawy. No oczywiście, ale mój pal lubi do lawy. Widać, że ognisty. Ale tutaj, to, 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 to. Co to jest? Pirion. Uuu, może tak zróbmy. O, tu. Patrzcie jaki. Wow. Eee, ale chciał trafić. Dobra, cztery procent. Wow, wow, wow. Plecy. Pięknie. Mamy go. No to pięknie, no to mamy kolejne. E, a ci bracia czegoś? To co oni tutaj robią? O, tutaj mamy szybką podróż. Więc tutaj mamy tak szybkie rzeczy niektóre. No te ogniki na pewno nam się przydadzą w przyszłości. O. Ja chcę zobaczyć na mapie, gdzie my jesteśmy. O, tutaj aż. Dobra, więc ja bym w tą stronę poleciał i zobaczył tutaj z tej strony, co jest. O, jajko, jajko, jajko. I kolejny taki tłusty. Pyrion. Albo jak mu tam. Pyrin.
Dobra, niech on tutaj sobie odpocznie. Ja nie lubię przez właśnie magmę, lawę. Nie lubię takiego czegoś. Ale tu ładne, ładne to jest. O, siema. Siema, koledzy. Jestem ciekaw, czy jakbym potem chodził, żeby coś mi bił, by było. No, czy też nie. <sighs> Co to za różdżki? Dziwne. Open. A? Wixen. O, pozdrowienia, Wixen. E, dla ciebie. Dajesz. No i co, będę tak... Ała, dobra, dobra. Dobra, dwa procent, zobaczymy. Te się w ogóle przyglądają. Ej, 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 ej. Pokonaj go. Zaatakujesz go? Dobra, mamy go. Nie, nie, nie. Patrzcie, co oni ze mną zrobili. Po prostu mnie rozwalił. Wixen, nie wolno tak. Gramy w jednym zespole, tak? Czy też nie? No dobra, szybko będziemy musieli tam telepnąć się. O ile możemy. Yy, bo jeżeli nie, no to mamy przerąbane. C. E, C. Gdzie tutaj dedłem? Proszę nie.
O, w ostatniej chwili. Dobra, ja się muszę uleczyć. Sorry, ale ja się muszę uleczyć po prostu bardzo. Gdzie jest ta Vixen, która mnie zabiła? Ale ja ją zdobędę. Ja ją zdobędę, wam mówię. O tym. Dobra, wiemy, gdzie możemy, musimy w ogóle lecieć, żeby ją zdobyć. W pierwszej kolejności ja bym chciał właśnie tak, tu wylądować gdzieś. Dobra, polecimy sobie w tamtą stronę. O, widzę, że tam coś jest. No to zobaczymy, co to jest. O, drzewo. No dobra, jak tutaj wylądowaliśmy, to możemy chwilę odpocząć. Zobaczyć. W tamtą stronę byśmy musieli polecieć. Jeżeli coś chcemy w ogóle zwiedzać. A, one podwójnie chodzą. Dobra, to już wszystko wiadomo. O, to drzewo jest ciekawe. Duże jajko? No, duże, duże. Tak, zwiedzamy sobie tutaj zakazane tereny. Co to jest? Ja go chcę. No, dajesz. Gdzie on uciekł? Ej, uciekł mi. Tam jest. Dawaj, chodź tu.
No, dajesz. Dobra, tutaj tak. Ja ciebie chcę. Uciekasz? Serio? A. Myślisz, że uciekniesz? Nie ma. Ty musisz być mój. Oła, dobra, tarczę mi ściągnąłeś. No chodź tu. Po co się tak ładujesz? Dajesz.
No nie, zabiłeś go? Serio? A chociaż coś fajnego dał? Ja się z nim walczę, a ten mi go zabija. Serio? Tamty to ja mam. My idziemy tego. Nocnego. Aj, no trudno. No to polećmy, zobaczmy, co jest nowego. Ten ma trzydziesty szósty level. A, jestem za słaby. Te klocki. Mamy tylko dwudziesty piąty, tak. Nie no, trzeba lepszą broń zrobić w końcu. Jak ciemno nagle się zrobiło, co nie? O! Jakie ruiny. Tego się nie spodziewałem. Wiksen, Wiksen. Wiksen, ty będziesz moja. W końcu będziesz moja, ale w grze. <laughs> Pozdrawiamy. O, tutaj będziemy mieć właśnie naszego teleporta. W końcu jakiś teleport. Może będą jakieś lepsze stwory. Dużo jest tutaj jaj. Weźmy sobie tutaj to wszystko. Bo to też nam daje bodajże chyba expa, co nie? No zobaczmy w ogóle na mapie, czy coś tutaj jest. Czy mi się opłaca w ogóle tutaj być. No, jesteśmy przy wieży. Jestem ciekaw, jaki tutaj jest boss. Pewnie jakiś mocny, co nie? Liderka pewnie jest bardzo mocno. No tu mamy jedną wiksę. No, tutaj doszliśmy, więc jest na plusie. Dobra, mamy ten fast travel. Mhm. Dobra, spróbujemy Wiksen jeszcze raz zdobyć. No. Ale head. No, próbuj. No patrzcie.
Spróbujemy? Będzie? Musi być. Tak, mamy Vixen. Spoko, elegancko, powiem wam tak szczerze. E, udało się. Więc kolejny pal jest nasz. Więc dobra, my możemy praktycznie zobaczyć, co tam jest dalej. E, bo tutaj mamy na bossa. Nie wiem, który nawet level będzie tego bossa. Tutaj są jajka, ale ja już mam dosyć jajek, uwierzcie. Mam to obsydian. Dobra, więc my możemy sobie polecieć w tamtą stronę. Nawet nie wiem, co tam się będzie działo, wiecie. Tak szczerze. Czy tutaj są jakieś te, jakieś większe po prostu rzeczy. Not data. O, tutaj Astregon. Dobra, ale Astregona to na pewno nie będę teraz od razu robić, bo to jest czterdziesty ósmy level. Chociaż to nie ryzykuje, ten nie żyje. I chyba też tutaj coś jest, nie? Podejrzewam, że tak. Czy my tutaj coś będziemy mieć? Jajko. To jest w pierwszej kolejności do zdobycia. No i za chwilę zobaczymy, co jeszcze tutaj zdobędziemy. Jeżeli nic, no to widzimy się tylko w bazie. Zobaczyć w ogóle, czy coś nam się wykluło. Chyba Anubis powinien gdzieś tutaj być, co nie? Tak, bo tutaj są jajka, tu jest to i tam jest y, wizerunek Anubisa. Z tego, co zauważyłem. Dobra, mamy fioletową jeszcze skrzynię. I tam mamy jajko. Dobra, pięknie. No to teraz co możemy zlecieć na dół. Ja tego chcę, tylko to jest normal. Wow. Dobra, weźmy sobie tutaj elektrycznego. No. Dobra, tutaj. No, muszę go trochę... O, tak do połowy życia bym chciał go zrobić.
Dobra, pięć procent. Trzymamy kciuki, trzymamy kciuki. Tak, mamy go. Pięknie, na trzydziestym czwartym levelu. Um, dobra. Yy, ja chciałem tego naszego pala latającego wziąć. Mamy następnego fajnego. O, tutaj są demony. Pięknie. Już bym chciał wiedzieć, gdzie są te. Anubis gdzie jest? I już bym był usatysfakcjonowany. Ale zobaczmy. Tu jest nowa lokacja. Ale jeżeli wejdziemy w Paldeka, to już naprawdę dużo mamy. Miała nie mamy. Goblina też nie mamy, ale Habit. I tutaj jest goblin, dobra. A ten? No, nie wiadomo, gdzie on się znajduje, dobra. Eee, Anubis nie mamy? Nie. Te tutaj spotkaliśmy. Tylko w nocy. Tutaj, na tych obrzeżach, dobra. Czyli trzeba będzie go tutaj zdobyć. Eee, Rayhounda tam, dobra. Te tutaj. O, tutaj można go spotkać. I tylko... Aha, za dnia i za nocy, dobra. Mhm. No tutaj takie występowanie, okej. O! Cazuku tutaj. No dobra, fajnie by było, jakbyśmy naprawdę znaleźli troszeczkę lepsze pale. Oczywiście ja sobie tutaj wejdę. Ja sobie wezmę te pale tutaj, czyli te, te jajka. No, tu jest pełno takich ludów. Nie, no, bo bym chciał zobaczyć, gdzie tu jest Anubis. Anubis naprawdę by nam się przydał. Pyromeny. Dobra, my możemy sobie polecieć na spokojnie na bazę. Ja wam poprzecinam to wszystko, więc to by było na tyle w tym odcineczku. Więc nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, no oczywiście, no i subiku. A my za niedługo będziemy dalej, dalej trenować, dalej robić nasze questy, żebyśmy wbili jak najwyższy level.
I to jak najszybciej. E, bo dużo, dużo rzeczy. W ogóle bym chciał zobaczyć te pale, które my zdobyliśmy ostatnio. Czyli tak, ten może tylko przechodzić. Ten tutaj jest od ognia. Eee, ten jest złotą rączką, powiem wam tak szczerze. Aż się zdziwiłem. Bo bardzo pomaga. Ten daje ogień i drewno. Eee, tutaj jest bardzo pomocna. No i ten fajnie rąbie w ogóle wszystko. No to te, takie właśnie rzeczy tutaj mamy. Takie bardziej e, nam się udały pod ten, pod pomaganie niż pod jakieś inne takie spele. Dobra, więc no my się widzimy już w następnym odcineczku. E, tak szczerze. Zobaczymy, co to będzie. Jak to będzie. A jeszcze chciałbym zobaczyć, czy tutaj w ogóle nam się już jajko zrobiło. Tak! Będziemy mieć dwa jajka. Więc trzymamy kciuki. Co wyjdzie? Pelking. No i... Dobra, my tutaj możemy dać sobie jajko jakieś takie duże. W miarę. Okej. No i teraz zobaczmy, czy będzie Anubis. Jest, mamy Anubisa. Pięknie. Pięknie. Aż normalnie się cieszę z tego powodu. Eee, I tutaj bym wsadził następną rzecz. Czyli tak, mamy Anubisa. Możemy na razie za, za Pelkina wziąć. Zamienić. Eee, gdzie tu jest Pelkin? Dobra, ale jaki jeszcze mamy rodzaj tego Anubisa? Męski. Pelkin też był męski. Okej, czyli z matką sobie po... Serio? Poszedłeś spać? Aj. Widzicie, no kiepsko trochę. Poszedł sobie spać po prostu na spokojnie. E, zobaczmy, jak ten armor się w ogóle naprawia. Hmm. A, możemy go naprawić spokojnie. Dobra. Gdzie tu jest nasz Anubis? Anubis. Poproszę cię, żebyś ty tutaj nie, nie szalał zbytnio. Ty idziesz jako drugie tutaj. Potrzebujemy teraz tutaj następnego ogniożercę. Tylko ja bym chciał zobaczyć w party. Czy to ma jeden level? A ten drugi nasz ma też. Hmm. Dobra.
I szybko te e, ciasto trzeba zrobić. I niech się po prostu łączą. Hmm, zobaczymy, co będzie z tego. Anubis e, i ten. Ja sobie muszę to zobaczyć spokojnie w internecie. O ile mogę to zobaczyć w ogóle, jak się łączy ten Anubis. Hmm. Zobaczmy, czy coś znajdę na ten temat. O, mamy. Pięknie. Zobaczymy, co wyjdzie z tego. Bo ja myślę, że dużo wyjdzie. Tylko gdzie jest nasza tutaj koleżanka? Chodź tu, chodź tu, koleżanko. Ty musisz być tutaj. Wy tutaj się zaprzyjaźnicie, zrobicie sobie jajko. No i zobaczymy, co będzie. Więc to tyle. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, no i subskrypcji. Widzimy się już w następnym odcineczku. Hejos!